Siema widzowie, z tej strony Zawias. W dzisiejszym odcinku powiem wam, czy warto kupić Cities Skylines, ale zanim zaczniemy, możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. Jeżeli film wam się spodoba, możecie również udostępnić go dla znajomych, którzy zastanawiali się, czy nie kupić tej oto gierki. No i bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Na początku powiem wam, czym jest Cities Skylines. Jest to typowy city builder, w którym zaczynamy od małej wioski, a kończymy na ogromnej metropolii. W grze musimy zarządzać prawami miejskimi, rozmieszczeniem budynków, dróg, zasobami wodnymi, edukacją i spełnianiem zapotrzebowań mieszkańców. Teraz wymienię wam plusy Cities Skylines. Pierwszym z nich będą to małe wymagania graficzne. Jeżeli nie będziemy za bardzo szaleć z ustawieniami, bez problemu powinniśmy mieć bardzo stabilną i płynną rozgrywkę. Kolejnym plusem będą bardzo łatwe zasady gry. Gra wprowadza nowe mechaniki stopniowo, dzięki czemu nie będziemy czuli się przytłoczeni mnogością mechanik. A co za tym gra jest dużo bardziej przystępna od innych gier tego typu. Kolejnym plusem będzie wciągająca rozgrywka. Kiedy odpalimy grę, czasami naprawdę ciężko przestać nam w nią grać, ponieważ zawsze chcemy coś poprawić w naszym mieście, dojść do kolejnego etapu lub poziomu miasta. Według mnie również jest to bardzo duża zaleta, ponieważ w wielu innych grach mamy coś takiego, że odpalamy je na pół godziny i od razu nam się nudzi. W tej grze raczej tego nie uświadczymy. Ostatnim już plusem, który dzisiaj wymienię, będzie bardzo duża szczegółowość mapy. Możemy sobie przybliżyć widok na dane miejsce i przyglądać się temu, co akurat dzieje się w naszym mieście. Wszystko jest całkiem realistycznie zrobione, pod tym względem nie ma do czego się przyczepić. Po wymienieniu plusów nadszedł czas na minusy. Pierwszy z nich będzie najważniejszy, więc od razu do niego przejdźmy. Jest to chciwość twórców gry. W Cities Skylines mamy mnóstwo D L C, tak jak widzicie w tle, jest ich naprawdę ogrom. Każde z nich kosztuje między kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt złotych, więc jeżeli chcielibyśmy posiadać całą zawartość, jaka jest możliwa, musielibyśmy wydać coś około tysiąca złotych. To jest naprawdę bardzo dużą sumą jak za pojedynczą grę. Jak dla mnie jest to spora przesada. Kolejnym minusem będzie łatwość gry. Gra nawet na trudnym trybie rozgrywki jest strasznie łatwa. Nie trzeba praktycznie posiadać żadnych umiejętności, aby nasze miasto nie upadło. Dla niektórych oczywiście może być to plus, ale dla mnie jako dla gracza, który czasami wymaga większego wyzwania od gry, jest to spory minus. I ostatnim minusem, który dzisiaj wymienię, jest mała dynamiczność gry w późnym stadium rozgrywki. Tak jak mówiłem na początku materiału, całym miastem zarządzamy ręcznie, więc kiedy osiąga ono coraz większe rozmiary, potrzebujemy coraz więcej czasu na zbudowanie czegokolwiek, co wpłynie w jakiś sposób na miasto, więc jesteśmy w dalszym etapie rozgrywki, tym gra bardziej spowalnia. Podsumowując, Cities Skylines jest naprawdę dobrą grą. Niestety jej końcową ocenę bardzo obniża ilość kosztów, które musimy ponieść, aby móc zagrać w pełną jej wersję. Mimo to podstawowa wersja dla wielu osób w zupełności wystarczy, więc ostatecznie mogę wam polecić, by dać szansę dla tej gry.
Ale oczywiście wszystko zależy od waszych preferencji. Jeżeli film wam się spodobał, przypominam o możliwości napisania komentarza lub zostawienia subskrypcji. W dzisiejszym filmie to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie. Nara.